Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Trzeci etap, trzecia część to jest jazda nie na rowerze po miasteczku, ale jazda na symulatorze, gdzie panowie pokażą wam, co będziecie robili i tam będziecie oceniali, będzie oceniana wasza reakcja, będzie oceniane wasze y, znajomości y, przepisów ruchu drogowego, jakie do tej pory żeście posiedli i czy nadajecie się do jazdy na rowerze po mieście. Tak to będzie wyglądało. Z mojej strony chciałbym jeszcze powiedzieć, że na początku gimnazja zostają tutaj na tym torze, szkoły podstawowe pójdą razem, ale prosiłbym szkoły podstawowe czy gimnazja później z opiekunami, żeby przechodziły na górę. I druga informacja, całość, całość ocenia komisja na czele ze mną, Tomasz Górny, naczelnik wydziału, panowie, pani i pan policjant i panowie Wydziału Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego. Nie będę wymieniał nazwisk, ale wszyscy w protokole tam będą. Proszę bardzo y, o przedstawienie punktacji i zasad poruszania się po tych torach tutaj.
Są to takie trzy rodzaje błędów, takie małe, małe błędy, delikatne powiedzmy, jakieś e, potrącenie, najechanie patyczka jakiegoś, poruszenie klocka, no to będzie jeden punkt karny. Takie większe błędy, średnie powiedzmy, czyli zjechanie z przeszkody jednoelementowej, yy, zjechanie z wyznaczonego toru jazdy, przekroczenie linii ograniczających, upuszczanie przewożonego przedmiotu, no to będą trzy punkty karne. Maksymalnie na każdej przeszkodzie można zdobyć piętnaście punktów karnych. No i przykładem takich piętnastu punktów karnych będzie na przykład ominięcie całej przeszkody i niepodjechanie, prawda, nie podjęcie próby jej przejechania. No i zwycięzcy. Zwycięzcy to będą te drużyny, które zdobędą najmniejszą ilość punktów karnych w tych konkurencjach, prawda, i które zdobyły największą ilość konkurencji teoretycznej, czyli z testu. Będzie suma wszystkiego, prawda, punkty karne, o, prawda, i punkty dodatnie, wszystko to zliczymy, podsumujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Są, ta, o, dokładnie, są różne rozmiary, rozmiary. Tutaj są pokazane te rozmiary. Trójka i to, tym można to opatrywać. Znajdźcie mi taki kodofiks, tutaj leżą te kodofiksy, które, które, które użylibyście do opatrunku głowy. Który będzie ten, dlaczego? Tak jest, jest, bo tu jest właśnie, po to jest z tyłu to wszystkie rysuneczki, żebyśmy wiedzieli, na co nam to wystarczy, bo ten trójka, nigdy byśmy tutaj nie naciągnęli tej tej. Zasada jest taka, że jeżeli, jeżeli, jeżeli jest główka, to tak, co najpierw trzeba zrobić z tą raną? Bardzo dobrze. Dalej. Jaki opatrunek założymy? Jakie są rodzaje opatrunków? O, może wiecie. Generalnie są dwa rodzaje opatrunków. Jeden jest osłaniający, czyli na takie zwykłe otarcia, prawda? Tylko taki gazik przykładamy lub yy, uciskowy, czyli po prostu to musi być już coś więcej, więcej tej gazy. Uciskamy i obandażowujemy, prawda? Jeżeli mamy jakiś yy, po prostu, no, że ta krew nam leci, a nie, że jest jakieś otarcie, prawda?
Tak,
Yy, my, my z...
i owinąć bandażem tym.
Jakim właśnie? O, to jest ważne dla mnie.
Poczekaj. Tylko że pokaż mi ten bandaż. Tutaj są te bandaże. Którym bandażem byś to zrobił? Nie musisz znać nazwy. Ważne, żebyś wiedział jaki. Tak, to jest tak zwany bandaż elastyczny. Tak? Tak? Tego słowa ci zabrakło. Mhm. I tak, macie rację. Yy, unieruchamiamy dwa sąsiednie stawy z tego powodu, jeżeli, jeżeli to zrobimy, to wówczas ta nóżka, ta, ta kość nie będzie nam się przemieszczać, bo tylko mogłaby się przemieszczać jakby ten staw. To już nie ma sensu. Tu chodzi, żeby ten odcinek był sztywny. A jeżeli na przykład tutaj w tym stawie, w kolanie mu się coś stanie, że mu spuchło kolano, widać, że jest obrzęk, prawda? Bo generalnie o złamaniach świadczy, jeżeli to jest to złamanie zamknięte. Jakie, jakie to jest załamanie zamknięte? W ogóle jakie są rodzaje złamań? O.
Zamknięte, kiedy nie widać kości i otwarte, kiedy kość wystaje. Znaczy jak jest rana i
Tak, jeżeli to jest, to się tak, tak fachowo nazywa, że jeżeli jest y, y, przerwana ciągłość skóry, bo nie zawsze kość musi wystawać y, poza, y, że tak powiem, y, poza skórą. Czasami jest pęknięcie skóry i widać tą kość. Ona nie musi wystawać, to już jest wtedy złamanie otwarte. Bo wy mówicie, jeżeli kość przecina skórę. No zwykle tak jest, ale ono nie, ta kość wcale nie musi wystawać, żeby to było już złamanie otwarte. Jeżeli już tak, ale to, to od tego od was nie wymagam, wiecie, znacie zasadę. A jeżeli ten, tutaj w tym kolanie coś by się stało, to co byście unieruchomili?
całą nogę bym unieruchomił.
Całą nogę, tak? Zasada jest taka, jeżeli kość jest złamana, yy, unieruchamiamy dwa sąsiednie stawy. Jeżeli jest staw, dwie sąsiednie kości. Czyli wystarczy, że odtąd dotąd dalibyśmy tutaj unieruchomienie, ten staw już jest zablokowany i wszystko jest w porządku. Czyli do czego mówicie, że co? Yy, coś twardego, prawda, musi być do tego. Możemy nawet, bardzo prostym sposobem jest, do drugiej nogi możemy mu tą, tylko tutaj musielibyśmy dać jakąś przekładkę, zwykle to robimy.
E, tak, i owinąć tak. Tak albo o tak.
My robimy to w ten sposób i muszą być proste ręce w łokciach. I, i generalnie teraz nie patrzymy, tam nie szukamy niczego, tylko jak jest klatka, na środku klatki przykładamy ręce tak i głośno sobie liczymy. Tak? A co może się stać, jeżeli ja będę mu tak... Yy...
Można mu połamać żebra.
Bardzo dobrze. dziewięć punktów. No było troszeczkę tak. Proszę? Dobrze.
Folia N F Z.
My to nazywamy folią życia jakby, tak? No ale to jak zwał, tak zwał. Yy, to u was jest na, naj, najsłabszy z tej drużyny. Oceniam całą drużynę. Można dostać maksymalnie dziesięć punktów.
A co to znaczy najsłabszy? Fizycznie?
Yy, najsłabszy, czyli wiadomościowo, bo będę potrzebował go jako, jako yy, że tak powiem, tutaj symulanta.
Wiadomościowo? Ja jestem najmniej wiem, mogę się położyć.
Nie, bo...
Magda, kładź się.
No bo jak zwykle dziewczyna.
Powiedzmy, czy wiecie, co to jest wstrząs? Jest wstrząs, tak? Wiecie? Mhm. Tak, macie do dyspozycji,
Wstrząs organizmu.
obojętnie jaki, nie będziemy już wnikać jaki, tą torbę i ten koc. I co zrobicie, jeżeli ona byłaby we wstrząsie?
Ja wiem, ja rozumiem, że pociągłeś o tym mówiliśmy.
Torby nie, nie rozpakowujemy. To jakaś przy, przy, taka torba jest zupełnie wasza torba.
Torba jest do czego?
Macie tam różne rzeczy. Ale nie, nie rozpakowujecie tej torby. Chodzi mi tak. Eee, za podpowiedzi będą punkty ujemne.
Dobra. No to już stosujcie tą folię.
Nie, nie, nie ten, nie.
Ja se usiądę na takim
Tak, jaką stroną ułożycie? Czy w ogóle czy ważna jest strona tej torby? Dlaczego jest ważna? Ale... No dobrze, a jak to, to żeby ona grzała, to jak ją ułożycie na to leżąco? Którą stroną? No proszę ją.
No, no, no.
No niekoniecznie to.
Chłopaki!
To jest takie podstawowe pytanie, dlatego mówię rozgrywające. Spokojnie, chłopaki. Proszę zastosować u niej tą pozycję. Ale dwie osoby to robią. Poczekajcie, poczekaj, poczekaj, zastanówcie.
Oni znają pojedynczo.
Pojedynczo znają tylko, rozumiem.
Tak.
Dobrze, w porządku, może być, może być pojedynczo.
Nie ta ręka, ty.
Ja wam później pokażę.
Dobra, rób, Jasiek, rób.
Ja, ja wam, jak pojedynczo, to pojedynczo, mogą się robić pojedynczo.
Dobra, jak mówi pan dwie, to niech robią dwie.
Nie, nie, poczekajcie, nie, jeszcze raz. To nie zupełnie o to mi chodziło. Tak.
Michał?
Co jest najważniejsze?
Ta ręka.
Powiecie, powiecie, spokojnie chłopaki. Co jest naj, najważniejsze dla niej? Jaki organ jest najważniejszy dla niej w tym momencie, jak ona tutaj sobie tak leży? Głowa, właśnie. Dlatego jedna osoba zawsze musi trzymać główkę, tak? Jeżeli was wyprostuje. Trzymamy sobie główkę, tak, tak, jeżeli, jeżeli po prostu, bo czasami są jakieś urazy, że ona, jak chcemy jej wyprostować tą główkę, to ona nam się krzywi. Nie robimy tego. Wówczas lepiej ona leży, że tak powiem sobie, tak jak leży. Ale jeżeli tak jak jest, jest teraz, ona, widzimy, że zakładamy, że nie ma żadnych urazów i chcemy zrobić pozycję. Trzymasz główkę, tak? A ty co robisz?
Co to znaczy niedoszły?
Mhm. W ten sposób, tak zrobiliście? Mhm. O. I co z tą rączką robisz? Podkładasz ją tutaj pod buziaczek, tak?
Ja teraz nie mogę rozmawiać.
Podłóż, podłożymy jeszcze tutaj, żeby jej jej nie przyciskało, położyć w ten sposób. I ona sobie leży, tak?
Zadzwonię, jak będę mogła. No cześć.
Bardzo fajnie. A ja wam pokażę, może, może to będzie lepszy sposób, zobaczcie. I sam to zrobię. Ona sobie leży, tak, tutaj. I pomagaj mi tutaj. Tak. Proszę, tak.
Nie trzeba wcale wielkiej siły, ona nam się sama tutaj przykłada.
Trzecie miejsce zajęła szkoła podstawowa imieniem Bolesława Prusa w Kałuszynie w składzie Oskar Plewka, Natalia Zaliwska i Łukasz Zduńczyk. czterdzieści punktów. Drugie miejsce szkoła podstawowa imieniem Edwarda Szymańskiego w Grzebowilku. czterdzieści pięć punktów. No i pierwsze miejsce szkoła podstawowa imieniem Marii Konopnickiej w Dębem Małym. Gratuluję zwycięzcom szkoły podstawowej. Panie starosto, panie komendancie. Aha, już uczestnicy. Drugie miejsce, prawda, skład Kamilia, Kamila Delikowska, Jakub Grzegrzółka, Izabela Lubaszka. Pierwsze miejsce Ewa Chmielewska, Radosław Duszyński, Piotr Sabak. Panie starosto, może wręczymy w szkołach podstawowych, a potem będziemy, niech jeszcze gimnazja będą w niepewności. Prosimy, panie starosto, panie komendancie, o wręczenie nagród. A kapitanów drużyn prosimy o wystąpienie. Może całe drużyny wystąpią do przodu. To jest szkoła Bolesława Prusa, czyli to jest yy, trzecie miejsce, tak? Trzecie miejsce, Bolesław Prus.
To mamy, to mamy to. Kto jest kapitanem drużyny? Opiekuna też zapraszam serdecznie, gratulujemy.
Opiekun nie dostaje nagród.
Serdecznie gratulujemy, proszę bardzo.
A pani opiekun?
Zapraszamy, no. Też chcemy uścisnąć dłoń, która zapracowała na ten sukces.
Trzecie miejsce.
Gratulujemy serdecznie. Aha, proszę bardzo.
Drugie miejsce szkoła imieniem Edwarda Szymańskiego w Grzebowilku.
To jest ta szkoła. Kapitan niewybrany, no trudno, następnym razem wybierzecie. Gratulujemy bardzo serdecznie. Gratulujemy również.
No i pierwsze miejsce.
Szkoła w Dębem Małym.
Ci, którzy zdobyli pierwsze, drugie, trzecie miejsce, prosimy o podpisy, podpisy. A pierwsze miejsce szkoła podstawowa w Dębem Małym i od razu ma skierowanie na eliminację rejonową.
Tak jest. Bardzo serdecznie gratulujemy. Gratulujemy.
No, zdobywcy nagród prosimy się nie rozchodzić, tylko podpisać na listach odbiór nagród.
Panie, a panie profesorze również.
No takie są wymogi, przykro nam.
Panie starosto, teraz przechodzimy do gimnazjum. Trzecie miejsce Gimnazjum imieniem Henryka Sienkiewicza w Dobrem. Tomasz Sadok, Karol Błażejczyk i Karol Kwiatek. pięćdziesiąt dwa punkty. Drugie miejsce Gimnazjum w Zespole Szkół imieniem Rodziny Wyleżyńskich w Wielgolesie. siedemdziesiąt dwa punkty w składzie Aleksandra Zawadka, Rafał Olko i Krystian Marczak. I pierwsze miejsce Gimnazjum imieniem Polskiej Macierzy Szkolnej w Mińsku Mazowieckim, siedemdziesiąt dziewięć punktów w składzie Jan Szponer, Paweł Dębala i Jan Abramowski. Gratulujemy. Panie starosto, proszę o wręczenie nagród. A wystąpić prosimy tutaj. A opiekunów nie ma, nie ma? Opiekunów nie, nie chcą w ogóle się panie i panowie się wstydzą. Panie to w tym momencie.
Panem starostą dosyć często się widzimy, bardzo mi miło. Dziękuję bardzo.
I przypominam o konieczności podpisania, złożenia podpisów. Drugie miejsce. Zespół Szkół imieniem Rodziny Wyleżyńskich w Wielgolesie.
Drugie miejsce. Nie wiem, bo ja...
No i pierwsze miejsce Macierz Szkolna. Pani Agnieszko, jak pani szturmuje te podium, to podium pani szturmuje cały czas. Dziękuję bardzo. Dziękuję za... Dziękuję, gratuluję zwycięstwom, dziękuję wszystkim za udział w tym turnieju. Brawo!
Popatrzymy się tutaj wszyscy, nie odwracamy się plecami. Wszyscy do przodu. O, elegancko.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? T V.